Witamy w kolejnym odcinku Gotuj z Turami,
Dzisiaj zaprezentujemy Wam danie główne oraz deser.
czyli prawdziwy zestaw obiadowy ciężkiego tura.
Dzisiaj zaprezentujemy spaghetti z mieloną piersią z indyka. Potrzebne nam będą jedna cebula, główka czosnku, tutaj mamy siedemdziesiąt deków piersi z indyka, makaron pełnoziarnisty, dwie puszki pomidorów w puszce krojonych oraz puszka czerwonej fasoli. Nasze przygotowania zaczynamy od pokrojenia sobie cebuli w drobną kostkę oraz obrania czosnku. Otwieramy również puszkę z fasolą i odcedzamy ją. Fasolę przemywamy zimną wodą i zostawiamy do obcieknięcia. Kolejnym etapem będzie wrzucenie sobie cebuli do garnka oraz dodajmy troszkę oleju. Dosłownie kapkę. A w nawiązaniu do poprzednich odcinków, to jest patelnia z teflonem, po którym można używać metalu, więc bez hejtów. Cebulkę już mamy troszkę podsmażoną. W tym momencie to będziemy dodawać czosnek. Wciskamy czosnek. Czosnek już dodany. Teraz doprawiamy to sobie troszeczkę. Ja daję tak. Troszkę ziół prowansalskich. E, Do tego troszkę lubczyku. Sól, pieprz według uznania. Oczywiście soli nie używamy dużo, bo to biała śmierć. I mamy takie papryczki. To jest chili peperoncini. Gorąco polecamy, tylko trzeba uważać. Piecze dwa razy. Wrzucamy do tego naszą mieloną pierś z indyka. Wszystko to mieszamy i przykrywamy i zostawimy, żeby się dusiło. Tutaj mięsko nam się już smaży. Do tego teraz będziemy mielić pomidory. Pomidory z puszki. Możemy to zrobić w blenderze. Dajemy. Ja pomidory mielę, mielę ze świeżą bazylią. Bazylia jest bardzo smaczna.
Fartuszek od Zuzy. Pomidory mamy już zmielone. Teraz oczywiście dodajemy pomidory. Zalewamy nasze mięso pomidorami. Do tego dodajemy fasolę. I ja dodaję jeszcze troszkę serka topionego, żeby to zagęścić. Tak dosłownie troszeczkę. I teraz wszystko dokładnie mieszamy. Makaron wrzucamy na osoloną, gotującą się wodę. Dajemy troszkę oleju do gotującego się makaronu. I makaron sobie nastawiamy na siedem minut. On będzie al dente. No to teraz tak. Makaron nam się już gotował. Będziemy go odcedzać. Makaron oczywiście przelewamy zimną wodą, żeby go zahartować. I zostawiamy do opuchnięcia. A to jeszcze będziemy gdzieś gotować jakieś pięć sześć minut, żeby bez przykrycia, żeby nam odparowało. No to jak już mamy gotowe, no to przechodzimy do nakładania. Najpierw nakładamy sobie makaron, a potem polewamy wszystko sosem. I to wszystko wygląda bardzo apetycznie. Możemy to oczywiście posypać jeszcze serem, ale to tylko dla masowiczów.
Mm. Dzisiaj zaprezentuję Wam wysoce anaboliczny deser. Potrzebne mi będą do tego prażone wafle, serek homogenizowany oraz brzoskwinie w syropie. Przygotowanie takiego pełnowartościowego deseru nie jest trudne. Nakładamy serek homogenizowany, najlepiej całą, całą kostkę.
A następnie bierzemy połówkę brzoskwini. To jest wersja zimowa, bo w wersji letniej można dodać świeże owoce po prostu. No i skrajamy je po prostu jako zwieńczenie naszego pięknego deserku. A następnie przykrywamy drugim waflem po prostu prażonym. To da, to da nam bardzo smaczną całość. Tak się oto prezentuje. Deser ten nadaje się idealnie do spożycia po treningu ze względu na swoją dużą zawartość białka. Konsumpcja była udana, było bardzo smacznie.
Trzeba wspomnieć też o zbawiennej roli czosnku, który jest naturalnym antybiotykiem i pomaga nam pozostać ciężkimi turami, szczególnie w okresie zimowym.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy ponownie.
I pozdrawiamy naszą najwierniejszą fankę, Emi Marciniak. Miało nie wejść pół kilo brzuchu.
Masa idzie, nie?
Redukcja.
Jak się, Rafał, czujesz?
Ciężko stremowany.